Cześć, siemano, tutaj znowu SquiDo, a to jest przedostatni odcinek na przedostatniej planszy Trine 2. Zaraz ruszymy w podróż, bardzo taką hardkorową. Najpierw musimy to... Yeah, jest moc. Po prostu to działa. To działa, uwielbiam złodziejkę za to, że jest taka smart. A jego, że jest taki tanki, ale no ciągle za słaby. Yeah, głupi ogień. No. Na przykład tak to sobie daje radę. Którędy? Dobra. Tu mi nic nie zagraża.
Oh no, it's like the forge all over again.
Kuźnia? To jest nazwa poziomu z pierwszej części Trine. Jej, to jest chyba to była najdłuższa plansza w Trine 1, jaką przechodziłem. Prawie godzinę tam siedziałem. Masakra. Tutaj mamy kuleczki. O, to jest coś. Getting food. Okej. And now. Fuck! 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 Zginąłbym, dobra. Nieważne. No, giń. Nice. Nice, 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 o to mi chodziło. Mamy pierwszą skrzynkę hardkorową, a w niej obraz kolekcjonerski. Zobaczymy, jaki to obraz. Co może oznaczać? Może oznaczać... Nie wiem, czy musi cokolwiek oznaczać? Może oznaczać trójnie pośród takich dziwnych oto miejsc, no. <laughs> Jedna beczka, druga beczka i... Jej, żyj! Yes! You can survive. Fuck! Tylko nie on. Ja mam połowę zdrowia. Ach. Dobra, jeśli ona już umarła, to jest nieciekawie. Giń, śmieciu, kurwa, w lawie, no. Tak! Dobra. Sorki, ale no, zdenerwował mi troszkę, zarąbał moją ulubioną bohaterkę. No, w końcu jest jedyna bohaterka tej gry. Mam tutaj coś takiego.
No, Poncjusz ma mało zdrowia, a Zonia zdrowia już nie ma. Tego no, nieładnie, nieładnie. Musimy ogarnąć coś takiego. Amadeuszu? Co ty byś na to poradził? Potrzebujemy właśnie Zoi, bez niej to będzie ciężko tutaj coś zrobić. Chociaż Amadeusz może też dać radę. Chociażby ze zdobyciem tego. No nie powiem, pięknie sobie poradził. O, jest. Jesteśmy, mamy wszystko. Yeah, fuck you. Ach. Checkpoint, checkpoint! Nie zdążyłem! Chwila, mam jeszcze go! Yeah, zdążyłem. Dobra. Gincie wszyscy. Headshot! Headshot! Headshot. O, on jest tutaj. Boom, boom. Boom. Boom, a nie mogę tego tak bić chyba. Musimy tu zejść. Dobra. Teraz to obrywa i to potężny damage. No ginże, ile ty możesz wytrzymywać? Zaraz tam wejdę i wyjaśnię sytuację. Aaaa. Nie, mój Poncjusz rządzi.
The magic forest has reached a human kingdom in the far west. They are rich with fat pigs and tasty sheep. No more snails. We go in the cover of forest, attack in the dark, and steal all their pigs.
Chwila, kto to mówi? Tak w ogóle.
Oh, and their pies. And their pies, their ales, and their women.
Ach, to było głupie.
Our ales? Shh.
Lol, to są te trolle? Te takie trolle gobliny? Tutaj było właśnie coś takiego. Ach, te trolle się zdziwią. Są sprytniejsze od nich. No, teraz to pięknie działa. Starczy nam jeszcze coś takiego. Aha, a, fuck! Prawie umarłem. Dobra, zróbmy taki trik.
No, nie mam tu za dużo mówić, ale no, po prostu gram. Myślę, że to się liczy. Ale łatwa butelka do zdobycia. Nie no, really? Are you kidding me? No, raczej tak. Ojej, ale oberwała. No, to dalej. Dobra. Ale budowałem krzywą wieżę w Eiffla. A w Eifflu. No właśnie, kurczę, krzywą wieżę z Eiffla, o. Tak. Tak jest poprawnie. Chyba. Nie wiem, jakby co to mnie poprawcie, ale no. Wow, ale miałem farta. Dobra, muszę to ogarnąć. Nie, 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 dobra. Nie ogarnąłem, jak widzicie. A. <coughs> Przepraszam was bardzo. Muszę to ogarnąć w jakiś inny sposób. Nie tak! Fuck, SquiDo, nie no, idź, idź już, idź już, idź już. Zgiń. Idź już lepiej, zgiń. Muszę to ogarnąć w taki sposób, że tam chcę postawić coś takiego. Ale zanim to wszystko tutaj przejdzie, ach. Ach, będziemy sprytniejsi. Zaoszczędzone 10 sekund przynajmniej. Dobra, teraz poczekamy sobie tylko na to. Potrzebujemy jeszcze to ogarnąć. Dobra, jeszcze nie jest wszystko ogarnięte tak jak może być. Dlatego też... Chodź tu, come on. Okej. Tylko nie wiem, jak mi to pomoże. Nie, to nie zda egzaminu na pewno. No, działa powiedzmy tak troszkę.
Gdybym zrobił coś takiego, bo to jest tutaj zablokowana ta nasza. Chwila, musiałbym wyczuć moment i to by mogło działać. Właśnie tak. I działa. Tak jak właśnie myślałem. Dobra, the only problem is this platform. No to poczekamy chwilkę. No świat należy do cierpliwych w końcu. Tamtego nie biorę. Mam tyle tych butelek, że no już nic więcej nie odblokuję. To jest całe zbugowane, całe, nie lubię tego. Już na jakieś dodatkowe bonusowe poziomy, ale mam to gdzieś. No chodź, please, platformo. A sobie jeszcze tak zrobimy. Jest. Yeah. SquiDo rządzi. A to co? Ale niespodzianka. Z piekła prosto do lodowej krainy. Ze środka ziemi aż na Syberię, na biegun północny. Wow. To służy do zmienienia tylko w taki sposób. Następny poziom. No, GJ, GJ SquiDo, ale no. No nie no. Powiem wam szczerze, że trzeba zebrać wszystkie punkty na wszystkich planszach, aby mieć to wszystko odblokowane. Bo grałem już. To mnie najbardziej w tej grze rozczarowało. Mam pomysł. Ojej. Ale ten pomysł wypalił za pierwszym razem. Wypalił niezbyt. Działa. Aha, dobra. Coś mi się wydaje, że to lustro trzeba umieścić tutaj. Tak jak mi się wydawało. Tak jest. Tak więc mamy kolejny kufer z niespodziankami, a w nim Pieśń Rosabel. Ciekawe.
Summer is gone with all its roses, its sun and sights of sweetest flowers, its foliage and July showers, and now the autumn closes. Soon autumn's windy days are going, and darker days are ever colder, each day dimmer as time grows older, but spring waits in the earth, unknowing.
O tak. Izabel? Czy Rosabel? O co w tej zagadce chodzi?
They needed to melt the ice to continue their escape.
Stopić lód, powiadasz?
Thick ice. My hammer's no good here.
Powiada stopić lód. Nie wiem, czy to można rozwalić właśnie w taki sposób. Lub też w taki. Nie, no nie będę tak robił. Nawet jeśli by się dało, to ja tak nie chcę zrobić. Zrobimy to w taki sposób, jak tutaj do nas to mówią. A więc topimy lód. No bo taki sposób właśnie też nie działa. Więc będziemy topić lód. Tak właśnie. No i lód się topi. Jej! Ups, ups! Jego życie troszkę spadło. Było bardzo, bardzo niebezpiecznie, ale jest teraz bardzo, bardzo fajnie. To mam jakiś sekret na samej górze. Wow, jak nice. Nie! Jumbo Squido! Okej, rozumiem, o co w tym chodzi. Zdecydowanie rozumiem. Tylko też nie powinno mi to sprawić żadnych problemów. Przejście tego za pierwszym razem. GJ Squido. Nie biorę tej butelki, tej kropelki. Niepotrzebne mi to jest jakiś szkielet mamuta, czy coś w tym stylu? No na to wygląda, że to jest jakiś skamieniały mamut. Efekty w tej grze, no, robią wrażenie. Won od niej! No, come on, ziom, nice! Dobra robota. Przytankuj troszkę, magu. Dobra. Nie, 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 a została ugodzona strzałą, że... I kolejny nasz partyzant poległ w tej dzielnej bitwie.
This icy slope will be the death of us.
Ale mamy checkpoint.
Yeah! On niszczy! On niszczy samą swoją postacią. A ona rozpiernicza wszystko, co jest na jej drodze. Tylko stanie się możliwe! Teraz więcej damage'a. Coraz większy damage. Niepokonana. Zoja rozpiernicza wszystkich swoim wielkim damage'em. Prawie 100-procentową celnością i zawsze trafiającą strzałą. To było epickie. To było tak bardzo epickie. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Tu jest śliska droga, tak? Tak. Tu jest śliska. Bardzo, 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 bardzo śliska droga. Oh yeah. No jak widać. Nie! Nie, nie, nie! Dlaczego zabiłeś Squida, głupia kulko? Głupia kulka zabiła Squida. Nie no, nie ma tutaj nic takiego. Musimy się podsadzać, serio? To podsadzanie też nie będzie jakoś efektywne. Ale chyba zda egzamin. I oby... No nie, nie, nie zda egzaminu. Tu gdzieś coś musi być, jestem tego pewny. Tam coś jest, tylko... Co to jest? Co w tym chodzi? Nie no. To nic ciekawego takiego nie jest. Dobra, zrobimy to w stary, standardowy sposób. Tej kulki to już chyba nie zdobędziemy. Dobra, bo to trzeba było zrobić właśnie jak tu kula ta jest na tej kuli. Nieważne już w sumie. I tak nie potrzebujemy tych kuleczek. A to dziwne. Chwila, co tutaj jest? O nie! Nie, to bardzo niebezpiecznie wygląda. Jest walka z bossem? Fuck!
Zniknęła z powierzchni ziemi w pół sekundy? Nine. Tell me why. Why? Why she? Dobra. Jak on to zrobił, że ją widzi? Ale unikam jego ataków. Niewidzialna, niebezpieczna Zoja! Lubi być niegrzeczna. I zniszczy ciebie, wielki ogrze, ponieważ ty jesteś tylko nędznym ogrem. Dobra. Musiał się poświęcić dla niej, aby Zoja mogła zrobić tutaj robotę. Pięknie, jestem z ciebie dumny, Zoja. To była fajna walka. Jesteśmy na przedostatniej planszy. Nie wiem, czy to był ostatni boss. Chyba coś jeszcze tam na końcu było, ale to był, nie wiem, chyba taki słaby boss, albo... Nie pamiętam dokładnie. Naprawdę, wybaczcie mi. Albo ten, na pewno był jakiś jeszcze special na sam koniec, ale nie pamiętam, czy to był jakiś taki boss typu Trollolo, czy był jakiś boss bardziej mocny. Wiem, że coś jest jeszcze na ostatniej planszy. Jej, wii! Ruszamy! W Trine 2. Co tutaj mamy?
The path stops here.
And it's a long way down.
No tak, racja. Niestety.
How am I going to get away? Help me, little tree. Grow your branches long and strong so I may pass.
Zaraz, Izabel?
Isabel? She made the tree grow.
As if by magic.
Magic! Zetniemy je. Bum, po takim czymś drzewo powinno nie istnieć, ale to nie działa na drzewo. Drzewo niszczy wszystko. I wygrywa naszą grę. To już chyba jest koniec. Tak jest. Koniec tej historii. Na tej planszy.
The heroes had discovered that Isabel was indeed Rosabelle's sister. The journey back to Rosabelle's house took the trio down the side of a mountain and through the perilous haunted forests. Now their progress was made swifter, for it seemed as if the whole forest had come alive to help them get back safely. Hoping to catch Rosabelle off guard, they made their way to a balcony high atop the petrified tree.
Bohaterowie odkryli, że Izabel i Rosabel to siostry. Od początku była mowa o tym, że w fabule występują dwie siostry, więc to chyba było logiczne, że one są siostrami. Coś tutaj nie jest ciekawego właśnie przy tych siostrach. Coś takiego musi być. Jakaś intryga przy tym. No i w kolejnym odcinku sekrety zostaną ujawnione. My poznamy fabułę. I to będzie koniec tej serii. Jak widzicie, ostatni rozdział. A więc do ostatniego rozdziału. Trzymajcie się i do zobaczenia.